Zapraszam Państwa na Dzień Jedności Kaszubów do Kościerzyny. W tym roku będzie to jubileuszowy, bo 10. Dzień Jedności Kaszubów, zatem obchodzić go już będziemy od 16 marca i w tym dniu chciałabym zaprosić na godzinę 19 wszystkich sympatyków, wszystkich miłośników akordeonu na koncert wirtuoza tego instrumentu Marcina Wyrostka. Następnie 17 marca będziemy go hucznie obchodzić i obchody Dnia Jedności Kaszubów rozpoczną się już o godzinie 11. Nastąpią o 11 przed mszą świętą odsłonięcia dwóch miejsc takich pamiątkowych, można powiedzieć, ponieważ jedno to będzie tablica na domu, gdzie urodził się arcybiskup Henryk Muszyński, nasz wybitny tak, kościerzak. Natomiast drugie miejsce to będzie tablica pamiątkowa na wzgórzu Księżniczki Gertrudy przy Starostwie Powiatowym w Kościerzynie. O godzinie 12 odprawiona zostanie msza święta. I tu chciałabym zaprosić wszystkie sztandary, poczty sztandarowe, wszystkich chętnych, którzy chcieliby wziąć udział w tej mszy świętej. Będzie ona oczywiście celebrowana w języku kaszubskim i też będzie bardzo wielu wspaniałych gości na mszy, więc warto w niej uczestniczyć, bo obiecał nam swoje uczestnictwo biskup, obiecał nam też arcybiskup Henryk Muszyński, więc tutaj w tym miejscu chciałabym zaprosić na mszę świętą. Po mszy świętej wszyscy takim przemarszem udamy się do sali, właściwie hali Sokolni, gdzie nastąpi uroczyste otwarcie Dnia Jedności Kaszubów, 10. obchodów, tak można powiedzieć. No i tam odśpiewane zostaną dwie pieśni, hymn kaszubski i hymn Dnia Jedności. Następnie udamy się już po tym uroczystym otwarciu do Zespołu Szkół Publicznych nr 1 na ulicy Skłodowskiej 19 w Kościerzynie i tam będziecie mogli Państwo zobaczyć bardzo wiele ciekawych rzeczy. Ponieważ już od godziny 14 tak naprawdę odbędą się w Zespole Szkół Publicznych nr 1 występy zespołów, następnie będą pokazywały swoje umiejętności, swoje dzieła koła gospodyń wiejskich, czy też artyści ludowi, którzy przyjadą tak naprawdę z różnymi rzeczami, bo i koszyki, i plecionki, i haft, tak, i rzeźba, i malarstwo, i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy, więc tu przy okazji można będzie nabyć, można będzie też posmakować specjałów kaszubskich. A takim hitem, można powiedzieć, obchodów, 10. obchodów Dnia Jedności Kaszubów o godzinie 16 będzie czytanie, głośne czytanie po kaszubsku pana Tadeusza. I tutaj chcielibyśmy przy okazji zachęcić do czytania książek, to po pierwsze, a po drugie oczywiście do czytania w języku kaszubskim. Zatem warto również przyjść posłuchać, ponieważ uchylę rąbka tajemnicy, może nie tajemnicy, bo to nie jednak tajemnica, ale szczegóły tego czytania będzie 12 osób czytało i będą to fragmenty Pana Tadeusza i oczywiście każdy fragment będzie przypisany do danej osoby, także księdzem Robakiem na przykład będzie ksiądz Jażdżewski, także Telimeną będzie pani Wanda Lewkiedrowska, no niestety też ja, <laughs> tak, czy może stety, zobaczymy, jak to wypadnie. Natomiast będą też takie osoby jak burmistrz Kościerzyny, tak, wicewójt gminy Kościerzyna, czy wicestarosta kościerski, no i wiele, wiele innych ciekawych, bardzo ważnych osób dla województwa pomorskiego, dla Kaszub i dla właściwie wszystkich Kaszubów. Bicie rekordu o godzinie 17. I tutaj w tym miejscu chciałabym zachęcić oczywiście wszystkich, małych i dużych, i młodych, i starszych, do wzięcia udziału w biciu rekordu. Także bardzo, bardzo jeszcze raz zapraszam.